O.
Dzień dobry.
To ma się gotować, jak rozumiem też.
Nie jestem pewien, czy to doprowadzić do stanu wrzenia, ale możemy doprowadzić do stanu parowania.
No.
Mm.
Jaka była muzyka satysfakcjonująca?
Macintosh Plus.
No to czekaj, Max.
Oh yeah. Tak średnio satysfakcjonujący to niestety jest.
Czekaj.
<laughs> To jest obrzydliwe.
Będzie muzyka i będzie już bardzo. Jadłem sobie ostatnio fryto kebaba i zwykły lepszy. W sensie z owocami, nie z owocami, z warzywami lepszy. Więc daj na full po prostu na chwilę.
Oczywiście, to zadziała. Zawsze to działa.
No i już, na, już się robi pełniejsze.
Mmm, pełność. Pełność materialna.
To jest stan obfitości. Obfitość w objętość.
Szybkie pytanie, czy dżem wrze?
Nie wiem. Eee...
Przekonajmy się.
Nie, wiem.
Czekaj, to paruje.
A to jeszcze się nie gotuje.
Ale mieliśmy to...
Mieliśmy zagotować.
<laughs> Nie. Dobra, musimy teraz to odparować trochę jednak.
Za dużo. Dobra, no to idealnie.
Trzeba parować.
U się zbiera ten.
Klaruje się.
E, klarowanie, e, klarowanie drzemu.
Czemu? O wow, to śmierdzi spalenizną. Dobra, wystarczy chyba już. Obawiam się nadmiaru obfitości.
To chyba miało być bardziej gęste.
Może. Może to później zagęścimy po prostu.
Dobra, to się zrobi później.
To już nie mieszajmy to.
Nie chcę dla bezpieczeństwa.
Niech se paruje.
Krok numero następny to teraz wchodzi ten intro muzyki, w sensie muzyka z intra.
Recenzja. Tak.
Mam taki sam pilot w domu.
Bo pewnie też masz netię, zgaduję.
Tak. Kiedyś Netia mnie denerwowała, teraz już mnie nie denerwuje.
Mnie denerwuje, bo mają słaby interfejs.
Mi kiedyś odcinało Ethernet regularnie.
Cholera. Dobra, przed chwilą dostaliśmy znak, że jest.
Głowica.
Głowicy chyba nie było tutaj.
Więc ciasto jest już zdatne do rozrabiania mikserem, robotem kuchennym.
U? Eee.
Przekąskę od, otworzę.
Kuba sobie zapodaje ten mięsny smak.
Mięsny smakołyk. Ten moment nadszedł.
Wiekopomna chwila.
Okej.
Tarcza!
Tak.
<laughs> Jednak to jest bardziej brejowate niż się wydawało.
Tarcza zabezpieczająca.
Byśmy zapomnieli o tarczy. Może na niższą prędkość to damy.
E. Nie, musi się rozrobić. Tam trzeba dodać jeszcze jajka.
Tak, dodajemy w tej chwili jajka.
A.
Dlatego to właśnie dajemy do miksera. To możesz to zostawić. Dobra, dobra.
Nie, trzeba jajka do... Widać, że musi być.
Trzeba widać jajka.
A, jajka już wyciągnięte.
O cholera. Teraz są dalej niż normalnie by były.
Dobra, ile jajek?
Cztery, bo pięć to za dużo.
Max. Prawie.
Stało się prawie dokładnie to samo, co w szóstym sezonie. To Kuba nie do siebie zgniataj, tylko w górę zgniataj. Nie, nie, nie tak.
O! Dobra.
Kuba, jak ty to robisz?
Max, przesuń mikser głębiej.
Musimy to wytrzeć. Weź, zrób mokrą szmatę.
Mok mokrą szmatę.
Brudną, mokrą szmatę weź.
Brudną, mokrą, akurat nową, nie starą, ale brudną, mokrą szmatę. Nie pamiętam, jaki był żart wtedy.
Nie pamiętam też, bo wyciąłem. Tutaj jeszcze jest dosyć duża plama.
Znalazłem ostatnio D V D Wędrówek z dinozaurami.
Wiesz, że to nie jest...
Dobra.
Mamy drugą.
Używamy jeszcze raz?
Nie! Namocz intensywnie. Może troszeczkę płynu do naszej możesz użyć. A?
A, może... Dobra.
Ale to szybko, bo to z każdą chwilą coraz bardziej gęścieje. Kuba!
Chyba...
To jest stanowczo za dużo.
Wy... Rozlało się za dużo. Dobra.
Weź to zgnieć tak w pół, żeby przesiąkło tylko.
Czekaj, muszę łapę umyć.
Tutaj górę ładnie wytrzyma płaskorzeźba. <laughs> Nie, to się pieni.
Oj. Dobra, to może nie był najlepszy pomysł.
Ale nie, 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 teraz suchym ręcznikiem to wytrzymy ładnie, do suchości.
I przy okazji makaron zbierzemy z ziemi.
Wow.
Będzie tak czysto jak
Bierzemy teraz brudną szmatę.
starą, brudną szmatę.
Prześlicznie. Teraz suchy ręcznik. Trzeba wytrzeć to ładnie, bo we freskach zostanie piana niestety. W jakich freskach? Co ja mówię o jakich freskach? To jest, to są płaskorzeźby.
To przecież płaskorzeźba.
Tak.
Dobra.
To jest mokre na szafie.
Po problemie.
To wyrzucamy, to nie jest urazowe.
No.
Jeszcze dwa jajka.
Przesuń głębiej, przesuń w głąb.
Dobra, mam pomysł, zrobię to, zrobię to.
Eee.
Witam, oto ja.
Gdzie jest? O.
Po dwóch albo trzech latach witam was bardzo serdecznie z powrotem u mnie na vlogu, w moim vlogu i pokażę wam, jak się rozbija dzisiaj jajka.
Uuuu.
Patrzcie na to, bo Kuba nie wie. Tak to się robi w profesjonalnej kuchni Makuśneta.
Makuśneta była masłownia.
Ale to jest ogólnie, wiesz, przestrzeń Makuśneta. Jesteśmy w przestrzeni Makuśneta. Oh yeah. Jestem uradowany. To były cztery, tak?
E, jeszcze dwa.
Nie. <laughs> Obawiam się, Kuba, że nie. Dobra, więc to był mój powrót po trzech latach nagrywania i z powrotem idę do kamery. <laughs> Tak rozbijać.
Pięć jajek było.
Nie, cztery jajka, bo pięć to było za dużo.
Ale już... No ale patrz, jakie to jest gęste teraz.
Może takie ma być.
Nie wiem, ja bym dodał jeszcze jajko jedno.
Rozróbmy to może silnie.
Tak, na full. Wiesz, co mi to przypomina? Fistaszkowe sandwiche.
<laughs> Oj, oj, oj. To jest bardzo agresywne. Boże, dlaczego ty to robisz w ten sposób?
A jak to się robi?
Od góry otwierasz. Czemu tak? Czemu tak?
E, sukces.
Tylko trochę się rozlało.
Na szczęście mamy mokrą szmatę.
Nie, już bez mokrej szmaty, bo mokra szmata robi więcej syfu niż pożytku.
A jeszcze, Max, wspomnisz moje słowa, że mamy mokrą szmatę.
To jest odpowiednia gęstość.
Czy to wyszło?
Czy to nie jest rzadki jak sraka?
E, udało się.
Udało się.
E, sukces. Osiągnęliśmy stan sukcesu. Teraz czekamy.
Ciasto powinno przypominać gotowany budyń. No to, no to prawie.
Sukces.
Jest okej. Co robi M?
A, to jest manualny. To, to samo się puszcza. Wow.
I jajko na skarpecie.
Oj. A, jest dodane w przepisie. Jeśli po dodaniu czterech jajek konsystencja będzie odpowiednia, nie dodajemy piątego jajka. Czyli rzeczywiście poprawili coś w przepisie.
No to pięknie, my mamy odpowiednią po pięciu.
Dobra. I potem, Kuba, nie uwierzysz.
Hmm?
Blaszkę smarujemy tłuszczem.
Czyżby?
Czyżby to był ten moment?
Czyżby? Max.
Kuba.
Max.
Kuba.
Czyżby?
<laughs> Kuba.
Nadszedł czas masłowania. Gdzie są blaszki teraz tylko? Ile masła bierzemy?
Może nie aż tak dużo jak kiedyś.
<laughs> Weźmy połowę tego.
Weźmy połowę tego, to jest dobra objętość. Swoją drogą ostatnio liczyliśmy wielkość kuli, kuli mas maślanej.
Maślanej.
Wziąłeś jedną trzecią tego odkroiłeś. O Jezu Chryste.
A.
Boże!
Na szczęście mamy znowu zapasowe masło, które może przyjąć tutaj.
To jest dawca masła, to jest biorca masła.
Więc sfera masła o wadze półtora kilo ma promień około siedmiu centymetrów.
Tak. Siedmiu jednostek centymetrowych.
Standardowych jednostek miary. Problem jest taki, że przybliżyliśmy pi do trzech i pięć szóstych do jednego, więc...
A, a ja tego akurat nie liczyłem, to wow.
Yy...
Oj, to nie jest... Gdzie są moje blasze?
Halo, gdzie są, gdzie są blachy?
Halo?
Excuse me, blachy do pieczenia ciast?
Dokładnie. Gdzie są blachy do pieczenia ciast?
Yy... Co będziemy z dania robić w ogóle, bo danie jeszcze nie zostało wykorzystane.
A, to jest ciekawe, Kuba. Nie no, musimy znaleźć masłownicę. To masz tylko taką małą w takim razie.
Powinno wystarczyć.
Kuba, czy robimy dużego beza?
Dużego B... Okej.
Robimy, że rozprowadzamy na całości dna po prostu.
Duży... Duży ptyś.
Duży... Tak, ptyś, to nie są bezy. Dobra, nie ma niestety oryginalnej masłownicy, ale za to mamy coś lepszego.
E, mamy podłużną. Max, nie już coś było robione.
A, sernik.
Rzeczywiście.
Ale nie było tam użytego masła niestety.
E, dobra, jaki był se do segment do masłowni? Był, jak... był jakiś intro? <laughs> Czy...
Nie, po prostu zaczęliśmy krzyczeć i jęczeć, oh yeah.
Oh yeah!
I było mmm.
Mm. Oh yeah!
Oh yeah.
Oh!
To jest, to jest zabawniejsze niż kiedykolwiek było. Oh yeah.
Oh yeah!
Oh yeah.
Oh.
Oh yeah. Ten kam masłowania.
Masło.
Masło kam. W sensie, że kamera, nie że.
Kum.
Dobra, wiesz co, można zeskrobać trochę nadmiar masła. Musimy zdjąć nadmiar masła.
Blasza została dokładnie pokryta masłem.
Aplikacja.
Aplikacja szlamu.
E, Okej, dobra.
A nie, to jest nasz szlam. Później będzie aplikacja szlamu.
Aplikacja masła.
Ugh, po prostu to wyrzućmy.
Max, chcesz zmarnować perfekcyjnie dobre masło?
O Boże.
Jeszcze tu, tu trzeba rozprowadzić.
Wiesz, że to po prostu będzie na dnie. Niepotrzebne było tyle masła. O Jezu. Musisz się rozprostować po masłowaniu.
Eee, dokładnie.
To było póki co najbardziej śmieszne masłowanie. W sensie najbardziej się śmialiśmy przy nim. Dobra, można te brzegi formy umyć, bo to po prostu skapie się.
Wszystko jest uwalone masłem.
Wszystko jest pokryte masłem. I rodzice przychodzą do kuchni i się pytają: Max, czemu wszystko jest pokryte masłem?